Cześć, to ja Justa, witam Was w nowym odcinku z cyklu Justa animuje. Dzisiaj takie moje artystyczne podsumowanie roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jak to było, od czego się zaczęło, co robiłam, co moim zdaniem mi wyszło, a może nie do końca. O tym właśnie opowiadam w tym filmiku. Większość tego roku to oczywiście animacja Całkiem Nowa Baśń. Serial ten zaczęłam tworzyć w roku dwa tysiące osiemnastym, pierwsze trzy odcinki w ostatnich trzech miesiącach. Natomiast odcinek czwarty do dziesiątego to jest właśnie praca tegoroczna. Niestety na odcinek dziesiąty i właściwie już w połowie zrobiony jedenasty będziecie musieli poczekać do stycznia. Serial ten oczywiście powstał w aplikacji komputerowej Adobe Flash, o której wiele opowiadam w trakcie moich filmików. I jest to bardzo ciekawa i czasami dość zaskakująca przygoda, zwłaszcza jak przyszło mi do malowania krajobrazu Warszawy. Ten tydzień rysowania Pałacu Kultury i Nauki to chyba długo nie zapomnę. To było fajne doświadczenie. Oprócz serialu Całkiem Nowa Baśń mieliśmy do czynienia z takimi pracami jak tworzenie ilustracji pod moje opowiadania, komiksy. Uporałam się troszeczkę z ilustracjami do serii Inspiracje oraz mamy no, nowe ilustracje do Jagody Kot. Mówię nowe ilustracje w tym znaczeniu, że wiele moich starych pomysłów są komiksami, a ja postanowiłam zrobić też jakby opowiadanie na podstawie tych komiksów i rysować ilustracje. Głównie tym się zajmowałam w roku dwa tysiące osiemnastym, ale jeszcze troszeczkę ilustracji jest do wykonania, więc to był taki mój, powiedzmy, czas, jeśli chodzi o początek też tego roku. Oczywiście w dwa tysiące dziewiętnastym roku pisałam do magazynu Kia. Właściwie na samym początku i teraz niedawno się ukazały kolejne artykuły, no bo różnie bywało z wydawaniem czasopisma przez redakcję. Gorąco zachęcam, jeśli lubicie jakieś animacje, to kulturę japońską, także to magazyn Kia jest jakby dla Was. Ja już skończyłam jakby etap pisania recenzji dla tego magazynu, jak na razie, bo skupiłam się na tworzeniu filmików tutaj właśnie o animowaniu. Jest to taka jakby moja kontynuacja tego kącika T V A B C Art z magazynu Kia. Oraz tak się jakoś złożyło, że skoro postanowiłam, że będę tworzyć materiały, tutaj te właśnie Justa animuje, to postanowiłam troszeczkę odświeżyć moją stronę internetową.
Moją stronę internetową oczywiście możecie oglądać również na tych podglądach filmików. Tutaj mamy filmiki, które właśnie pokazują, że najpierw właśnie serial Całkiem Nowa Baśń, potem będzie właśnie ilustracja, strona internetowa i to, co się wydarzyło w wielkim podsumowaniu też na Facebooku podczas tego roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jeśli już mówiłam o stronie internetowej, to oczywiście zamieszczałam też rzeczy związane z moimi projektami na stronach towarzyszących, w tym profilu Facebook. Jednak tworzenie animacji, robienie nowych rysunków i wrzucanie ciekawostek na fanpage to nie jedyne moje tak jakby wyzwania na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Warto wspomnieć, że miałam przyjemność też uczestniczyć w warsztatach stworzenia filmu animowanego. Właściwie byłam jakby jednym pracownikiem od organizatora, bo organizatorem warsztatów jest Fundacja Wygrajmy Razem z Dąbrowy Górniczej. To były warsztaty Eduanimacja i podczas tych warsztatów letnich były tworzone filmy animowane o osobach niewidomych. Taka edukacyjna animacja wycinankowa, którą po, po, która potem będzie nam służyła, właściwie już służy na warsztatach takich Miej obraz osoby niewidomej. To są takie spotkania z dziećmi i osobami i uczniami z klas szkoły podstawowej, pierwsze, trzecie klasy. I tutaj jeśli chodzi o takie sprawy artystyczne, to mogę powiedzieć, że oczywiście oprócz pisania dla magazynu Kia, też miałam przyjemność opowiadać o tworzeniu filmów animowanych w Tyflo Podcaście. Tyflo Podcast to z kolei radio internetowe tworzone przez osoby niewidome i niedowidzące. Ten Tyflo Podcast to radio jest techniczne, czyli jeśli macie problemy z obsługiwaniem waszych smartfonów, chcecie się dowiedzieć jakichś ciekawostek, nowinek technicznych, to gorąco zachęcam do słuchania Tyflo Podcastu. Innym takim ciekawym wydarzeniem artystycznym, o którym warto także wspominać, jest projekt Audiomovie Razem do Kina. Więcej informacji, czym jest Audiomovie i jak działa ta aplikacja, możecie po- się dowiedzieć na stronach po prostu Fundacji Siódmy Zmysł z Krakowa oraz na stronie Audiomovie właśnie tej aplikacji. Gorąco Was zachęcam do zapoznania się z tą aplikacją, to się możecie przekonać wtedy, jak odbierają filmy osoby niewidome. W przypadku osób niewidomych to także to taka, takie szybkie info, bo też dawałam informację na mój fanpage, y, oczywiście Teatr Itan. Startuje serial y, o niewidomych aktorach, którzy mają swoje perypetie na co dzień różne, więc czemu i nie.
I tu dochodzimy do niezłego, nie powiem, że paradoksu, ale oprócz tworzenia filmów rysunkowych na moim kanale, prowadzenia filmików o tym tworzeniu tej animacji, to również na moim kanale pojawiały się nie tylko materiały o filmach dla osób, które tworzą filmy rysunkowe, ale także edukacyjne, czym jest ta animacja dla jak najszerszego widza. Myślę, że fajnym zwieńczeniem moich filmoznawczych przygód był festiwal w Płocku Kultury i Sztuki dla osób niewidomych i słabowidzących od Stowarzyszenia De Facto, gdzie miałam przyjemność poopowiadać Wam, jeśli ktoś był na tym festiwalu, o tym, jak została stworzona animacja Kraina Lodu i czym ona technologicznie różniła się od starszych animacji Disneya. Oprócz oczywiście technik animacyjnych podałam kilka przykładów zupełnie innego podejścia scenariuszowego do tych nowych filmów animowanych. Temat scenariusza, tak zwanej drabinki, będą jeszcze realizowane na moim kanale, ale myślę, że właśnie ta prezentacja o filmach animowanych była też takim ciekawym elementem tego roku. Poniżej tego filmiku znajdziecie również odnośniki do różnych linków, organizacji lub inicjatyw, które ja oczywiście popieram, o, o, z którymi miałam także przyjemność właśnie dyskutować o tworzeniu filmów animowanych z ludźmi, z którymi miałam się okazję spotykać. Kino Światowid w Katowicach gorąco polecam, studyjny, także będą realizować filmy z audiodeskrypcją, takie mam przeczucia. Jednak na sam koniec tych mojego filmiku widzicie tutaj materiały właśnie z moją stroną internetową, rysunkami, posta- przykładami postaci, wam moje prace, żebym ja miała możliwość tworzenia więcej takich ciekawych projektów, to gorąco Was zachęcam do wsparcia naszej fundacji. Fundacja Wygrajmy Razem, promujemy pozytywny wizerunek osób niepełnosprawnych, to znaczy pomagamy osobom z niepełnosprawnościami realizować swoje pasje, swoje marzenia. Sami jesteśmy artystami mającymi takie, a nie inne problemy. No, myślę, że to, o czym ja czasami wspominam na moich filmikach, a także współpraca z takimi mediami, a nie innymi, jak na przykład Tyflopodcast, wskazuje, że i ja czasami mam troszeczkę pod górkę z tym, co robię, więc chyba troszeczkę wiem, jak to jest. <laughs> Dlatego gorąco polecam właśnie tutaj Fundację Wygrajmy Razem i artystów, z którymi mamy przyjemność współpracować i żebyśmy lepiej działali w nowym roku, mogli robić coraz więcej fajnych rzeczy, moim zdaniem.
Jeśli chodzi o wsparcie tutaj właśnie, to zachęcam Was do oddania jeden procent dla Fundacji Wygrajmy Razem, organizacji, w której ja pracuję, więc po części to też wspieracie moją twórczość, pomagając Fundacji Wygrajmy Razem, bo projekty, które ja tworzę, też mogą jakby dotrzeć do kolejnych innych odbiorców. Myślę, że jeśli chodzi o podsumowanie roku dwa tysiące dziewiętnastego, tak w sposób twórczy, to byłoby na tyle. I widzimy się w nowym roku, a w zasadzie już niedługo, bo będę tworzyć, postaram się tworzyć nowe materiały i myślę, że w następnym odcinku Justa Animuje opowiem Wam, jakie mam plany na ten kolejny rok, ten dwa tysiące dwudziesty rok. A będzie się działo, bo dokładnie w wakacje dwa tysiące dwudziestego roku mija dwadzieścia lat, od kiedy wymyśliłam swoje pierwsze w pełni autorskie postacie. Więc ja myślę, że będę miała w tym roku dużo do opowiadania na ten temat i planuję zrobić nową animację w zupełnie inny sposób. To byłoby tyle z podsumowań tego roku dwa tysiące dziewiętnastego. Czy był on udany? To jest dobre pytanie, bo z jednej strony udało mi się zrealizować całkiem sporo rzeczy. No, de facto mamy blisko siedem odcinków serialu, który trwa. No właśnie, to jest ciekawostka, czy będziemy mieli dwadzieścia pięć minut, czy będziemy mieć średni metraż, jak już y, po prostu zrealizuję wszystkie odcinki. No było troszeczkę ilustracji, opowiadań i masę innych inicjatyw, w których brałam udział. Od warsztatów z filmów, tworzenia filmów animowanych po festiwal w Płocku. Co prawda, w przeciwieństwie do roku dwa tysiące osiemnastego, no nie udało mi się być na żadnym konkursie filmowym. Może dwa tysiące dwudziesty rok będzie pod tym kątem szczęśliwszy. Jednak pomimo tego myślę, że nowa strona internetowa, prawie ukończony serial, no dość sporo obrazków, no i oczywiście praca zawodowa, nie tylko ta artystyczna, więc to chyba dość sporo, jak na takie dwanaście miesięcy. Chociaż przyznam się szczerze, parę rzeczy, które założyłam sobie w dwa tysiące dziewiętnastym roku, przeskoczyły już na dwa tysiące dwudziesty. To są te opowiadania, dla których jeszcze nie znalazłam czasu dokończenia pewnych opowiadań, które mam napisane na stronie, że w planach. Jednak tak już jest, jak się po prostu próbuje z jednej strony po, poporządkować swoje projekty, a dalej się ma na głowie kolejne nowe pomysły.
Jeśli chcielibyście zobaczyć kolejne nowe filmiki z cyklu Justa Animuje, to też gorąco Was zachęcam do tego w dwa tysiące dwudziestym roku. Do kibicowania mojej twórczości i a jak, to już Wam troszeczkę potłumaczyłam. Widzimy się w następnym filmiku. Dzięki za uwagę, bo trochę było gadaniny. Pozdrawiam. Pa!